Zalecenie Narodowej Komisji ds. Środowiska i Zdrowia Dzieci rządu cypryjskiego. Chronimy dzieci przed promieniowaniem z telefonu komórkowego i Wi-Fi. Nasze dzieci żyją w dobie elektroniki, codziennie połączone, poddane promieniowaniu telefonów, tabletów i innych urządzeń Wi-Fi. Światowa Organizacja Zdrowia klasyfikuje je jako możliwy ludzki kancerogen klasy 2b. Według ostatnich badań możliwe jest, że promieniowanie to może mieć bardzo poważne skutki, zmieniając rozwój i funkcjonowanie mózgu, układu rozrodczego, a także wpływając na rozwój płodu i dziecka, wpływając na nasze ciało na poziomie komórkowym, nawet na nasze DNA, wpływając na koncentrację uwagi i powodując inne problemy neurologiczne. Dzieci są bardzo wrażliwe. Możemy je chronić przed tym zagrożeniem. Wiemy, jakie kroki podjąć, aby to zrobić. Skoro nas kochacie, to dlaczego poddajecie nas promieniowaniu Wi-Fi i promieniowaniu przez telefon komórkowy? Mamy prawo do zdrowia. Macie możliwość, aby nas chronić. W oparciu o zasadę ostrożności Rada Europy, Parlament Europejski, Stowarzyszenia Naukowe, Medyczne i Edukacyjne zalecają, aby natychmiast zmniejszyć ekspozycję dzieci na promieniowanie z urządzeń elektronicznych, telefonów, tabletów, Wi-Fi, zwłaszcza w domu i w szkole. Dr Maro Solomu, Cypryjskie Towarzystwo Pediatryczne. Ekspozycja dzieci na urządzenia elektroniczne stanowi zagrożenie. Nie dawaj urządzeń bezprzewodowych dzieciom poniżej 14 roku życia, aby chronić ich zdrowie oraz przyszłość. Odnosi się to również do kobiet w ciąży. Nie trzymaj telefonu komórkowego w sypialni, kieszeni lub blisko klatki piersiowej. Korzystaj z zestawu głośno mówiącego i trzymaj telefon z dala od ciała. Jestem świadomy zagrożenia. Korzystając z internetu używam Ethernetu zamiast Wi-Fi. Wi-Fi włączam tylko wtedy, gdy jest mi to potrzebne. Nigdy nie włączam Wi-Fi, gdy dziecko jest w pobliżu. Nigdy nie używam telefonu komórkowego w samochodzie, kiedy są ze mną dzieci. Jest to bardzo ważne zagadnienie. Będę chronić moje dzieci. W oparciu o zasadę ostrożności Rada Europy, Parlament Europejski, Stowarzyszenia Naukowe, Medyczne i Edukacyjne zalecają, aby natychmiast zmniejszyć ekspozycję dzieci na promieniowanie z urządzeń elektronicznych, telefonów, tabletów, Wi-Fi, zwłaszcza w domu i w szkole. 75% czasu spędzamy w szkole i w domu. Domagamy się ochrony przed Wi-Fi i telefonami komórkowymi. Zdrowie to nasze prawo. Czy nie chcecie tego dla nas? Nie mamy prawa narażać naszych dzieci na niebezpieczeństwo, oczekując, że inni coś zrobią. Odłóżmy na bok wygodę i dajmy im najlepszy dar zdrowie. Zachowaj ostrożność, szczególnie w domu i w szkole. Mój dom jest miejscem miłości i bezpieczeństwa. Wyłączam WiFi, gdy go nie używam. Zwłaszcza, gdy w domu są dzieci. Zawsze wyłączam WiFi na noc. Jest bardzo łatwo obniżyć ekspozycję poprzez wyłączenie WiFi, gdy się go nie używa. Chcę, żeby moje dzieci żyły długo. Życie i przyszłość naszych dzieci leży w naszych rękach. Dajcie swym dzieciom niezastąpiony dar zdrowia. Cypryjski Komitet Narodowy do spraw Środowiska i Zdrowia Dziecka Finansowane przez Ministerstwo Zdrowia. Redakcja naukowa Krajowy Komitet Cypru do spraw środowiska i zdrowia dziecka. Dziękujemy wszystkim, którzy włożyli wkład w powstanie tego filmu.